Szwecja. Jedziemy drogą 28 z Karlskrony na Jönköping. Prom przyszedł opóźniony do Gdyni, czyli oczywiście do Karlskrony przyjechaliśmy opóźnieni, ale udało mu się nadrobić tam z 40 minut, ale straciliśmy w na kontroli w porcie. No i sobie powoli jedziemy. Piękne warunki zimowe. U nas to by było katastrofa, o Jezu. A tu ludzie sobie radzą. Nie ma szaleńców w BMW, jak w Polsce. Bo tych szaleńców w BMW to jest naprawdę od cholery. Szkoda marki, bo marka fajna, ale nie wiem, przyciąga idiotów do siebie. Mamy minus 9 i bardzo fajnie. No, konie stoją sobie elegancko. U nas to zaraz ci animalsi by się zaczęli pruć, że Jezu, koń zostawiony na zimnie. Ale Szwedzi też mają swoją porąbaną zieloną. Tak zwana ta osiemnastka, co ona w tamtym roku skończyła 18 lat. Ale tak posranej osoby to ja dawno nie widziałem. Moim zdaniem ona jest sterowana albo przez starych, albo przez coś, bo to, co ona robi, to jest po prostu śmiech. Widziałem filmik, jak ona pojechała Teslą. Ktoś ją zawiózł oczywiście. Teslą, kurde, na jakiś tam kongres zielonych. No i się okazało, że taki syf zostawiła w samochodzie i co to ona nie je, że ona taka ekologiczna, że to, że tamto. Kupa plastiku, puszek, dupereli. No jest zajebista. Ekologiem ona jest dla widowni, a tak to z ekologią dużo wspólnego widać nie ma. Ale dobra, nie będę się czepiał. <coughs> Śnieżek przestaje padać. Droga coraz lepsza. No dobra, zobaczymy się później. Jo.